Witam Was w Warzelni Smaku. Jesteśmy po pierwszym weekendzie Oktoberfestu, przed nami jeszcze dwa. Pierwszy weekend był bardzo mocny, za to serdecznie dziękujemy, że nas tak licznie odwiedziliście i mam nadzieję, że jeszcze spotkamy się w ten weekend, jak i w następny. Mamy kilka nowych rzeczy w karcie drinków. Pojawiło się Cuba Libre, pojawiło się ciemne mojito oraz zestaw kamikadze. A że my lubimy robić konkursy, oznaczcie jedną osobę, którą zabralibyście do Warzelni Smaku, a taki zestaw ode mnie, od nas, dla Was będzie czekał na powitanie. Do zobaczenia w Warzelni Smaku.